Witajcie, Biblia na każdy dzień, witajcie w poniedziałek. Dzisiaj dalej omawiamy fragmenty z Ewangelii według świętego Jana, siedemnasty rozdział. Skończyliśmy na wersecie trzynastym, więc dziś będziemy czytać od wersetu czternastego. Zacznijmy od przeczytania fragmentu. Pan Jezus mówi: Ja dałem im Twoje słowo, a świat miał ich w nienawiści, dlatego że nie są ze świata, jak i ja nie jestem ze świata. Nie proszę, abyś ich zabrał ze świata, ale abyś ich ustrzegł od złego. Nie są ze świata, jak i ja nie jestem ze świata. Może tu zatrzymajmy się. Jest to jedna z największych prawd chrześcijaństwa. Pan Jezus modli się do Ojca za uczniów, za wszystkich, którzy dzięki nim też uwierzą. Ale co ciekawe, w wersecie piętnastym czytamy: nie prosi, aby ich zabrał ze świata, aby Ojciec zabrał nas, wszystkich chrześcijan ze świata, ale aby ustrzegł ich od złego. I w tych trzech wersetach świat jest traktowany jako wszystko, co jest przeciw Bogu. Wiemy, że w sposób naturalny człowiek rodzi się cieleśnie i ma wpisany w siebie ten bunt przeciwko Bogu. Bóg mówi, jakie są jego zasady, prawa, ale człowiek nie chce tak żyć. W liście do Rzymian w pierwszym i w drugim rozdziale czytamy, że każdy człowiek ma możliwość poznać Boga choćby przez stworzenia, przez to, jaki świat nas otacza, przez naturę, przez to wszystko, że świat tak funkcjonuje. Jeżeli świat jest tak skomplikowany, to znaczy, że musiał to ktoś stworzyć. To nie może być dziełem przypadku. Jednak w liście do Rzymian czytamy dalej, że ludzie odrzucają myśl o Bogu, ponieważ nie chcą żyć według Jego zasad. I to jest ten świat tutaj w tych wersetach. To jest cały system, wszyscy ludzie, którzy nie chcą żyć zgodnie z zasadami Bożymi. Ale co ciekawe, często po nawróceniu wielu chrześcijan pragnie tak mocno być z Bogiem, że pragnie być nawet zabranych z tego świata.
Jednak Pan Jezus tutaj w tych słowach, w tej rozmowie, w tej modlitwie do Ojca pokazuje nam bardzo ważną prawdę. Żyjemy tu po coś. Każdy człowiek, a szczególnie chrześcijanin, żyje tu po coś. Każdy chrześcijanin ma być może coś do wykonania. I to niekoniecznie chodzi o wielkie misje, zadania ewangelizacyjne, bieganie po mieście. Mówiłem już w poprzednich odcinkach, jesteśmy różni, mamy różny wiek, różne otoczenie, różną sprawność, ale pomimo tych naszych różnych ograniczeń mamy na pewno coś do wykonania. Być może dla jednych to będzie głoszenie Ewangelii ludziom na ulicach. Być może dla innych będzie to głoszenie Ewangelii przez internet. Być może dla innych będzie to głoszenie Ewangelii rodzinie. A być może dla innych będzie to modlitwa o nawrócenie się innych osób, najbliższych, dalszych. Każdy na pewno ma coś do zrobienia. Nikt z nas nie żyje bez sensu. Ale tak jak czytamy, choćby też w listach Pawła, Paweł miał takie napięcie, bo mówił, dla niego lepiej, sam dawał takie świadectwo sobie, że dla niego lepiej już byłoby umrzeć i być z Bogiem, ale dla ludzi lepiej, aby on pozostał. Ale Paweł apostoł wiele miał niezwykłych myśli, ale jeszcze jedną dzisiaj chciałbym zostawić. Paweł mówił, czy jecie, czy pijecie, czy cokolwiek innego czynicie, wszystko czyńcie na chwałę Bożą. I to w niesamowity sposób zbiega się z tym, albo jest może przedłużeniem tych myśli Jezusa, które czytamy w Ewangelii Jana. To On właśnie mówił, że w każdej chwili, w każdej minucie swojego życia żyje na chwałę Boga. Żyje według Jego słów, aby Bóg, Ojciec, był uwielbiony. To powinno nam towarzyszyć. Myślę, że to powinno nas napawać nadzieją i radością w tym świecie pogrążonym w rozpaczy, w tym świecie, gdzie wielu młodych ludzi nie widzi sensu życia, a wręcz próbują popełnić samobójstwo, bo ich życie wydaje im się bez sensu. Życie chrześcijanina nie jest bez sensu. Wiemy, że Panem naszego życia jest Bóg. To On je rozpoczął i On je zakończy, kiedy będzie chciał. A jeżeli żyjemy, Tu jeszcze na ziemi, to żyjemy po coś. Chwała Mu za to. Prośmy Go o to, aby pokazywał nam, po co żyjemy, aby dodawał nam siły i mądrości, abyśmy umieli żyć na Jego chwałę, bo bez Niego nie jesteśmy w stanie nic uczynić. Nie jesteśmy w stanie tak żyć.